Dzień dobry. W dzisiejszym filmie będę chciał zaprezentować obliczenia tej oto właśnie całki, która jest teraz na ekranie. To zadanie wziąłem, no numer zadania to jest 16.27 z książki Analizy Matematycznej w zadaniach pana Krysickiego i Włodarskiego. No i w tym filmie chciałem pokazać rozwiązanie właśnie tej całki. No dobrze. No to nie jest jakoś specjalnie trudna całka. Tutaj wykorzystam metodę podstawiania. To nie jest trudne. Tutaj widzę 3x minus 2, to właśnie to działanie teraz zapiszę w podstawie do t, więc t będzie równe 3x minus 2. Przepraszam też za mój głos, jestem chory i rozumiem, że mogę też trochę mniej wyraźnie mówić. No dobrze, no to teraz różniczkujemy to, to będzie dt równe 3dx. No i przenosimy tą trójkę do naszego dt, więc mamy dx równe 1 trzecia dt. Dobrze. No to co? No to teraz podstawiamy, piszemy naszą całkę. <clears throat> Mamy 1 trzecia dt przez t, ale oczywiście nie trzeba pamiętać o tej potędze czwartej, więc tu też musi się pojawić. No i piszemy dalej. No i tak, to jako że jest to wyraz wolny, można to na podstawie tam podstawowych zasad liczenia całek można wyciągnąć tą 1 trzecią przed całkę. To zapiszmy sobie 1 trzecia dt przez t do czwartej. No dobrze, to teraz sobie zapiszę w tej całce T w potędze minus czwartej dt. My, no żeby było mi po prostu łatwiej liczyć. Mi tak łatwiej, ale oczywiście wy możecie pominąć ten krok lub pominąć poprzedni krok, który właśnie wykonałem. No dobrze, no to co mamy? Mamy 1 trzecią t do minus trzeciej, tutaj razy oczywiście, minus podzielić na minus 3 plus stała c. No dobrze, to może to t do minus trzeciej wprowadźmy z powrotem do mianownika. No to będzie 1 trzecia razy, zapiszę tu minus 1, 3 t do trzeciej. No dobrze. No i plus stała c oczywiście. Nie wolno o tym zapomnieć. No dobrze. No to sobie może wymnożę tą trójkę z trójką. To będzie wtedy po prostu minus 1 podzielić przez 3, 9, przepraszam. Zmażę, coś źle się napisało. 9t do trzeciej. No i oczywiście plus stała c. No i oczywiście należy teraz powrócić do naszego poprzedniego założenia. Po prostu z powrotem wrócić do naszych xów. No i t mamy jako 3x minus 2. To mamy wynik minus 1 podzielić przez 9, 3x minus 2, zamknij nawias, do potęgi trzeciej plus stała c. No i to jest odpowiedź do tego zadania. Mam nadzieję, że film się podobał. Przepraszam też za moją chorobę. Oczywiście, jeśli będą jakieś pytania, można zadawać je w komentarzach. W końcu po to ta sekcja jest. No dobrze, no to ja życzę miłego dnia. No i do zobaczenia.